Dotarłam do celu Y-Girls. Kapitan Roko do Luny! Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie! Potwierdzam, że poziom tlenu jest stabilny.
Kłon, jesteś gotowa rozpocząć drugą fazę misji?
Tak jest, kapitan Roko! Jeden mały krok dla Y-Girls to wielki skok dla trendów kosmicznych flag!
W imię Y-Girls. Ja, kapitan Roko, odważnie... Inwazja kosmitów!
To są buty do biegania i właśnie do tego ich użyję!
Musimy stąd uciekać! Wszyscy na pokład!
Co to?
Co mamy robić?
Dlaczego mnie pytacie?
Ty jesteś kapitanem!
Mini moc ujawnia się w miasteczku Littleton. Gdy medalion nas odmieni, Polly mieści się w kieszeni. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest nie błądzi. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest nie błądzi. Mini moc!
Wybacz, drużyno, spanikowałam.
Nawet prawdziwe Y-Girls nie musiały mierzyć się z kocurem.
Kosmiczny kot był w sezonie ósmym w odcinku czwartym.
Jej! Naprawdę jesteś ich największą fanką.
I będziesz najlepiej ubraną, największą fanką!
Na pewno jako jedyna będziesz miała działający kosmiczny sprzęt z krótkofalówką i laserem.
Zwycięstwo w konkursie kostiumów mamy jak w torebce!
A najlepsze jest to, że dzisiaj spotkam prawdziwą kapitan Roko!
Maxi Przemiana! Ruszajmy na konwent! Nic nie stanie nam na drodze. No, może poza tym tłumem. Nie było tak źle. Stałyśmy tylko dwie godziny?
Czyli moje zdjęcie z kapitan Roko jest za piętnaście minut! Według mapy stanowisko Roko jest dosłownie na wprost.
Stojąc w tej kolejce nie zdążymy.
To może dajmy spokój ze zdjęciem Shani i chodźmy się już zapisać na konkurs kostiumów.
Nie poddajemy się. Zawsze jest inny sposób.
Przekąski! Kupujcie przekąski!
Możemy podjechać tym wózeczkiem. Mini moc!
Patrzcie na ten wyczesany kostium!
Wow!
I to się nazywa prawdziwe konwentowe życie.
O, to raj kreacji ze spandeksu! Tyle pomysłów i świetnych projektów, ale nadal sądzę, że to my wygramy konkurs.
O, patrzcie! Dron z dronów destrukcji! Wow!
Uuu, wygląda na to, że nie wszyscy bawią się tak wystrzałowo.
Ja chyba ją skądś kojarzę.
Autograf! Portret! Tylko dziesięć dolców! Okej, za piątaka! Za darmo?
Chyba jesteś jedyna.
Wow! Oto on! Ich statek!
Uuu, ładnie bym w nim wyglądała.
Dałabym wszystko, żeby móc nim polecieć.
Kto by nie dał? Ten model został użyty w serialu. Ma wszystkie elementy działającego statku, oprócz silnika.
Jedna wata cukrowa już się robi!
Opuścić pokład! A! Było blisko. Wszystko dobrze?
Roko! Moja idolka!
W samą porę na wymarzone zdjęcie.
Nareszcie poznasz swoją idolkę. Maxi przemiana!
Okej. Uwielbiam cię, Roko. Nie, nie. I, jestem twoją największą fanką, kapitanie. Kapitan Roko. W sensie, moja pani kapitan.
Luzik, Shani, będzie dobrze.
Dasz radę. Powiedz, że podziwiasz jej odwagę, umiejętność dowodzenia i... taktykę znikania? Dokąd poszła?
Przepraszam, jestem zapisana na zdjęcie z kapitan Roko. Wiem, że jestem za wcześnie, o dokładnie trzydzieści dziewięć sekund, ale to najważniejsze selfie w moim życiu.
Dzięki za tę bardzo ciekawą historię.
Chciała powiedzieć, gdzie jest Roko?
Pewnie poszła na przerwę.
Teraz?
Na jak długo?
Nie wiem. Według planu miała mieć przerwę za godzinę.
Spokojnie, Shani, niedługo wróci.
Coś mi tu nie gra. Kapitan Roko zawsze działa według bardzo dokładnego grafiku.
Wiadomo, czemu ją podziwiasz. <gasps> To miał być komplement. Tak jakby.
To nie dlatego się przeraziłam. Patrzcie! Strzępek z kostiumu kapitan Roko.
Ślady szarpaniny.
Czyli, że ktoś ją porwał?
Możliwe. Trzeba ją znaleźć i się przekonać.
Tak jest. Zaraz po zapisaniu się na konkurs.
Lila, mówimy tu o mojej idolce.
Zapiszemy się na konkurs, jak tylko znajdziemy Roko. Żeby cokolwiek tu zobaczyć, przyda się widok z lotu ptaka.
O, komiksy Y-Girls! Wydanie specjalne dziejów ze świata dronów destrukcji!
Odłóż te bzdury! Przyszłam tu jedynie kupić figurki do kolekcji i szukać Polly Pocket, rzecz jasna.
Gigi, obiecałaś!
Dobrze. Jeden dzień bez Polly.
Widzę Roko!
Tak, widzę ją!
O tam!
O nie, większość osób się za nią przebrała. Co to?
Uwaga, oczy w górę! Już czas na drony destrukcji! Jesteście gotowi na wspaniały pokaz walki dronów?
Polly, uważaj!
A! Co się dzieje?
A, dziewczyny, niechcący bierzemy udział w bitwie dronów destrukcji. Okej, musimy robić uniki i wylądować. Trzymajcie się!
Zasłona dymna? To jak w dwunastym odcinku szóstego sezonu!
Nie rozbijmy się przed zgłoszeniem do konkursu!
Albo przed znalezieniem Roko!
Poradzę sobie. Zapnijcie pasy!
Kulisy? Świetnie sterujesz, Polly!
Tylko że na pewno nie powinno nas tu być. Odlećmy, zanim ktoś zobaczy.
Problem. Poszło nam jedno śmigło.
Ktoś tu idzie! Kryć się! <gasps> Wiedziałam, że wygląda znajomo. Grała złoczyńcę z Plutona, sezon sześć, odcinek dziewięć, scena pięćdziesiąt siedem. No, to by była ta scena, gdyby nie została wycięta.
Oglądałaś nawet wycięte sceny?
Oczywiście, bo czemu nie?
O, no wiesz, może dlatego, że zostały wycięte?
Nie wiem, czemu w końcu wycięli scenę, w której Roko zostaje porwana i przywiązana do...
Rakiety?
Cicho! Próbuję przygotować się do mojego wielkiego momentu.
<gasps> Kapitan Roko!
Jedziemy!
Kryć się! Okej, musimy wkraść się z powrotem.
Alarm Grande!
Zastygnijcie, udając figurki!
Uuu, miniaturki! Ta jest ciekawa. Jest przymocowana do tego drona.
Mogę dać pani zniżkę na trzy Y-Girls i drona.
To całkiem dobry interes. Wiesz może, czy mają ruchome ręce i nogi? Figurki, które ostatnio kupiłam od sprzedawcy konwentowego, były w limitowanej, wydrukowanej trójwymiarowo edycji. Sądziłam, że to doda im wartości, ale bardzo się zawiodłam, ponieważ jak się okazuje, były zrobione z taniego materiału, który się w ogóle nie nadawał.
Aha, wiedziałam! Zmywaj się stąd, Pocket! Gigi obiecała mi dzień wolny od Polly. A, to mi się podoba. Może wzięłabyś w zamian Super Maxine?
O, Gwen, nie dostrzegasz wartości w tym, co dobre. <laughs> Wezmę cały zestaw.
To doszczętnie psuje mój urok.
Musimy uwolnić Roko przed startem rakiety.
Wydostańmy się stąd!
<laughs> Pomóc ci nieść?
Nie, to zbyt wartościowe.
Ale to ciężkie, a ty jesteś stara.
O, to nie jest ciężkie i ja jestem młoda i zdrowa jak ryba.
No to może poniesiemy razem?
Co w ciebie wstąpiło?
O, wystartujemy w konkursie kostiumów. Musisz jedynie zapozować do zdjęcia. Obiecałeś, że to będzie wyjątkowy dzień dla nas obu.
<laughs> Okej, okej, ale szybko.
Jak to mawia Lila, ta torebka zupełnie mi nie pasuje, więc może ją przestylizujmy?
Moda na ratunek!
Okej, okej, masz swój konkurs kostiumowy. Zapisz się szybko.
Nie, ja chcę, żebyś to ty wzięła w nim udział.
Co? Czemu?
E, no bo twój kostium jest świetny.
Jaki kostium?
Następny!
Gwen, to moje, nie ruszaj!
Ta torba nie pasuje do kostiumu. Zniszczyłaby wszystko. Chcę, żeby wszyscy wiedzieli, jaka piękna jest moja kochana Gigi. Więc musisz zrobić zdjęcie i się zapisać.
W sumie mogę nauczyć te dzieciaki kilku rzeczy na temat mody. <laughs>
No w końcu, Polly. Nie zrujnujesz mojego... Huh?
A nie mogę nie zauważyć, że oddalamy się od konkursu.
Później, Lila, weźmiemy udział.
No wiem, dziewczyna przyczepiona do rakiety to priorytet. Wzdycham.
Okej, uratujmy naszą kapitan. Szybko, tędy, póki nikogo tu nie ma. Maxi przemiana!
Witajcie na pokazie Science Fiction! Jestem Barb Payne z Y-Girls!
E, znaczy, ja nigdy o niej nie słyszałem. Nie wiem.
No właśnie! Nikt nie widział mojej sceny i genialnych wyczynów aktorskich, bo zostały wycięte z odcinka.
O nie! Wystrzelenie Roko to zemsta za wycięcie jej sceny!
Ale bez obaw! Zabłysnę dla was jeszcze raz! Roko i ja odegramy nową scenę zainspirowaną tą usuniętą, ale podrasowaną przeze mnie! W tej scenie Roko będzie wołać o pomoc non-stop!
Pomocy! Zróbcie coś! Ona naprawdę chce wystrzelić mnie w kosmos!
No a nie mówiłam? Kto jest gotowy na pokaz rakietowy?
To nie przedstawienie! Ona naprawdę chce ją skrzywdzić!
Cii, próbuję oglądać.
To jest gorsze niż słabe szwy.
Musimy coś zrobić.
Zaczekajcie.
Każesz nam czekać? W takiej sytuacji?
Roko zaraz się uwolni, używając ukrytego scyzoryka, tak jak zrobiła w tamtej scenie. Patrz!
Nie musisz tego robić! Chodzi ci o pieniądze? Dam ile chcesz!
Może o nim zapomniała.
Nie mogła zapomnieć. Zawsze przecina liny, a potem wysyła sygnał do statku. <gasps> Bransoletki! Nasze przecież działają! I według tego, co mówił reżyser, te serialowe również. Musimy tylko ustalić częstotliwość.
Zostaw to mnie! Mam! Ustawcie dziewięćdziesiąt dwa i pół. Roko, słyszysz nas?
Halo? Kto mówi?
Od lat marzyłam o dniu, w którym Roko znajdzie się w moich szponach.
Kapitan Roko? Mam na imię Shani. Musisz zrobić dokładnie to samo, co w tamtej scenie. Użyj scyzoryka, a potem wyłącz odliczanie w rakiecie, niszcząc panel sterowania.
Wyłączyć rakietę? To ponad moje możliwości.
Masz narzędzia w rękawie!
Nie wiem, jak się ich używa.
Co? P- przecież jesteś Roko.
Nie jestem kapitan Roko. Jestem aktorką. Naprawdę nazywam się Caroline Kitani. Jestem przywiązana do rakiety. Stanę się paliwem rakietowym i skończę z rozdwojonymi końcówkami.
Nie jest nawet w połowie tak odważna jak Roko.
Co znaczy, że teraz najbardziej potrzebuję ciebie.
Masz rację. Kapitan Roko zawsze powtarza, ktoś musi być odważny, a tym kimś musimy być my!
Najpierw musimy się tam dostać. Ale jak?
To byłoby bardzo przydatne, gdyby latało.
A może i może? Quadcopter nie lata, ale silnik ma sprawny, więc możemy go przemontować do tego pojazdu.
Spokojnie, kapitan Roko. Lecimy na ratunek!
Tym przyspieszamy, a to aktywuje głośniki. A to spadochrony.
Shani, ty powinnaś pilotować. Znasz ten pojazd dużo lepiej niż ja.
I pewnie lepiej niż każdy aktor serialu.
Nie dam rady, nie jestem taka jak Roko.
Nawet kapitan Roko nie jest jak Roko. Potrzebujemy kapitan Shani.
Okej, jeśli się nie mylę, ląd jest połączony z minutnikiem.
Stąd ten ogromniasty zegar.
Słuchamy twoich rozkazów. Jaki jest plan?
No dalej, Shani! Nie możemy pozwolić, żeby ta diwa zepsuła konwent, skoro nie zapisałyśmy się jeszcze na konkurs kostiumów.
Nie mogę. Po prostu nie wiem.
Shani, tylko ty jesteś w stanie jej pomóc.
Dobra, dziewczyny, macie rację. Czas ocalić Roko! Wy uwolnijcie Roko. Wszystkie narzędzia macie w kostiumach dopracowanych przez Lilę.
Bam! Moda na ratunek raz jeszcze!
A ty co chcesz zrobić?
Zamierzam zatrzymać tę rakietę.
To właśnie ja, wielka niegodziwa królowa z Plutona, w końcu położę kres waszej ukochanej, nieustraszonej Roko.
Wydostaniemy cię stąd, Roko.
Dzięki, kimkolwiek jesteś.
Mamy problem! Nasze narzędzia nie są do metalu!
Nie możemy tego przeciąć?
Nie możemy zostawić Roko!
Potrzebne inne wyjście. Shani, uratowanie Roko leży w twoich rękach.
Okej, dam radę. Barb Payne? Hej, słuchaj. Wiem, że ci przykro z powodu wycięcia sceny. To było nie fair, ponieważ stworzyłaś bardzo ciekawą postać.
Widziałaś moją scenę? Podobała ci się moja postać?
Oczywiście, że widziałam. A teraz, zamiast być złoczyńcą, możesz zagrać ją inaczej. Wybierz bycie bohaterką. Wypuść ją.
Nie obchodzi mnie bycie bohaterką. Chcę jedynie, żeby ludzie zapamiętali moje imię. Więc dam im do tego powód.
O, o! Zostało dziesięć sekund!
Ognia! O, wow.
Shani! Gdzie jesteś?
Shani! <laughs> Jak to zrobiłaś?
Widocznie granie w laserowy paintball drużyny Y poprawiło moją celność. A każdy fan Y-Girls wie, że pod każdym siedzeniem są spadochrony. Ustawiłam statek na kurs kolizyjny i wyskoczyłam. Proste.
Uratowałaś wszystkich, Shani!
Tak, jesteś dużo odważniejsza nawet od samej Roko.
Cieszę się, że Roko bezpiecznie wróciła do swojego żywiołu. Pozowania do zdjęć.
A Barb koniec końców może dostanie swoje wymarzone piętnaście minut sławy.
Co wy na to, żebyśmy same się trochę rozerwały? Maxi przemiana! Dzisiejszy dzień był fajniejszy niż się spodziewałam.
Nawet fajniejszy niż zrobienie selfie z Roko. Ale przykro mi, że nie zdążyłyśmy na konkurs.
Mnie też. Ja...
Uwaga, panie i panowie! Zwycięzcą corocznego konkursu kostiumów konwentu Science Fiction jest... Lila Draper ze swoimi niesamowicie wykonanymi kostiumami Y-Girls!
A?
Można zgłaszać przez maila.
Dzięki, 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 dzięki!
Co robisz, Gigi?
Sprawdzam wyniki konkursu kostiumów. Zdaje się, że zapomnieli mi powiedzieć, że wygrałam. Hmm. Mściwa aktorka próbuje wystrzelić celebrytkę w kosmos. <laughs> Mam wrażenie, żebyśmy się dogadały. Ha, proszę bardzo. Aha. <gasps> Polly Pocket była na konwencie Super Science Fiction i ona zdobyła moje pierwsze miejsce? O, chwila. One wyglądają dokładnie jak moje nowe figurki. No, miałam ją dosłownie w swojej torbie.
Ale czy dzień wolny od Polly nie był przyjemny?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie i dialogi polskie Julia Zduń. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Jagoda Stach, Agnieszka Kudelska, Brygida Turowska, Karolina Kalina-Bulcewicz i inni.